Według Ariadny McGillivray, głównej scenarzystki, świat For Honor był kiedyś równoległy do naszego, ale odszedł od niego w wyniku apokaliptycznego kataklizmu około tysiąc sto roku naszej ery, który zniszczył niezliczone cywilizacje za pomocą tornad, tsunami, trzęsień ziemi i innych katastrof, przekształcając krajobraz. Wielkie imperium zostało niemal zniszczone, a jego resztki stały się rycerzami Ashfeld. Nordyckie imperium, które zamieszkiwało Valkenheim, próbowało się odbudować, ale zostało pochłonięte przez ziemię, zmuszając wikingów do opuszczenia swoich rozpadających się ojczyzn i wyruszenia w nieznane nowe ziemie za oceanem. Wikingowie, którzy pozostali, zostali podbici przez rycerzy i wchłonięci do ich kultur. Z czasem historie wikingów stały się mitami, gdy rycerze odzyskali Ashfeld i zaczęli odbudowywać, powoli wkraczając do Valkenheim. Jednak kilka wieków temu wikingowie powrócili zza oceanu, gdzie stworzyli nową ojczyznę, pragnąc odzyskać swoje dawne ziemie. Odepchnęli rycerzy i ich wojna rozpoczęła się na nowo. Tym razem, uwięzieni w impasie, nie było widać zwycięzcy. Tak więc obie frakcje zaczęły rozszerzać się na wschód, w kierunku bagiennego Mair, próbując zyskać przewagę. Ale Mair nie było tak puste, jak sądzili. Samurajowie przybyli zza oceanu, ostatni z ich rodzaju, po tym, jak ich wyspiarska ojczyzna została pochłonięta przez morze. Osiedlili się w Maire, stawiając czoła jego niebezpieczeństwom i nazywając je domem. Z rycerzami i wikingami u swoich drzwi samurajowie włączyli się do wojny. Był to okrutny i kosztowny konflikt, który trwał przez lata. W końcu wojownicy Żelaznej Legionu w Ashfeld wypchnęli samurajów i wikingów ze swoich ziem, a na końcu nastał pokój. Z czasem jednak najazdy wikingów zaczęły się na nowo, ale Żelazny Legion był słaby i nieskuteczny przeciwko nim. Pod dowództwem Apollyon, nowy Legion Czarnego Kamienia zaatakował i zdziesiątkował wikingów z Valkenheim. Apollyon miała zamiar sprowokować konflikt, aby frakcje rycerzy, samurajów i wikingów walczyły ze sobą, aby przefiltrować słabych i pozwolić drapieżnikom wyjść na wierzch.
To spowodowało krwawą siedmioletnią wojnę, a choć były próby zawarcia pokoju, wszystkie zakończyły się niepowodzeniem. Świat Heathmoor wciąż pogrążony jest w konflikcie. Nowi bohaterowie i wojownicy nadal walczą o swoje frakcje. Nawet gdy Wulin, nowa grupa wojowników, przybyła do Heathmoor. Nawet gdy ziemia drżała i pojawiły się znaki końca świata, różne frakcje walczyły dalej. Chociaż był krótki okres pokoju, powstanie Astry i jej zakonu Horkos doprowadziło do nowego, straszliwego konfliktu. Sojusz Chimery powstał przeciwko niej, ale nawet po bitwie o zaćmienie oba przymierza nadal walczą rok po roku. Nastała, jak powiedziałaby Apollyon, era wilków.